Lud zaś stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz? My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju.
Dzisiejsza niedziela, niedziela Chrystusa Króla Wszechświata, wprowadza nas w scenę niezwykle trudną i tragiczną, ale najważniejszą dla nas chrześcijan, w scenę ukrzyżowania. Zauważmy, że Pan Jezus, kiedy został skazany, nie został skazany wyrokiem samego Piłata, ale swoich współziomków. Za skazaniem Pana Jezusa stał przede wszystkim Sanhedryn. Ta nazwa może wydawać nam się nieco tajemnicza i mało zrozumiała. Będziemy ją kojarzyć głównie z Radą Żydowską. Natomiast nieczęsto zdajemy sobie sprawę z tego, że za utworzeniem Sanhedrynu de facto stali sami Rzymianie. Pompejusz, kiedy w latach 60. I wieku przed Chrystusem wkraczał na teren Palestyny, miał taki pomysł, żeby na wschodzie, we wschodnich prowincjach utworzyć kilka, dokładnie 5 synedrii, czyli takich rad starszych, którzy będą zajmowali się administracją na podbitych ziemiach, w tych odległych od centrum, jakim był Rzym, prowincjach. I jedną z takich synedrii był właśnie Sanhedryn. Sanhedryn, który miał się składać właśnie z osób decyzyjnych, osób szanowanych. Jak możemy się łatwo domyślić, raczej w struktury Sanhedrynu wchodzili saduceusze, którzy nie byli lubiani przez społeczeństwo, ale jednak kolaborowali i chętnie wchodzili we współpracę z Rzymianami. Co niezwykle interesujące, Sanhedryn zajmował się nie tyle sądami, ile właśnie, jak powiedziałam przed chwileczką, administracją. Między innymi dokonywał spisów ludności oraz wyznaczał wysokość podatków. Więc w tej scenie Sanhedryn wchodzi właściwie nie do końca w swoje własne buty. Zwróćmy uwagę, że jako rada religijna, rada rabinów, Sanhedryn de facto zaczyna funkcjonować dopiero około 200 roku po Chrystusie. Dlaczego więc tak się stało, że tutaj nagle zaczyna odgrywać rolę, czy w naszej świadomości funkcjonuje w nieco inny sposób? No to już zawdzięczamy naszym ewangelistom.
Tak, członkowie Sanhedrynu przyczyniają się do śmierci Chrystusa, do wydania wyroku śmierci poprzez ukrzyżowanie. Trzeba nam zdać sobie sprawę, że ta śmierć przez ukrzyżowanie była znana na starożytnym Bliskim Wschodzie i nie tylko, również w Grecji, również w Rzymie. Pierwsze wzmianki wydają się sięgać już XIX wieku przed Chrystusem. To czas kodeksu Hammurabiego, już tam mowa jest o ukrzyżowaniu. Później kara śmierci znana była w Persji, w Babilonii, w starożytnym Egipcie. Za czasów Aleksandra Wielkiego rozprzestrzenia się po Grecji. Warto tutaj przypomnieć dramatyczne wydarzenia z lat 73 do 71 przed Chrystusem, kiedy to dochodzi do tak zwanego powstania Spartakusa. 6,5 tysiąca niewolników jest ukrzyżowanych na drodze pomiędzy Kapuą a Rzymem i ich ciała przez tydzień wiszą, aby odstraszać innych przed buntem wobec władz rzymskich. Tak więc kara ukrzyżowania została zniesiona dopiero w IV wieku. Tak, za czasów rzymskich to była najbardziej powszechna śmierć karana przez właśnie rzymskie sądy. Trzeba też wspomnieć o tym, że często bywało tak, że skazaniec niósł tą poprzeczną belę krzyża zwaną patibulum. Legenda opowiada o tym, że kiedy święta Helena w 324 roku pojawiła się w Jerozolimie, to odkryła tę poziomą belę krzyża właśnie z tym napisem: Jezus Nazarejczyk, Król Żydowski.
Ten napis, o którym czytamy w Ewangeliach, który miał zostać umieszczony nad głową Pana Jezusa, jest jedynym napisem, o którym wiemy, który dotyczył Pana Jezusa za jego ziemskiego życia. Ewangelista Łukasz mówi nam, że ten napis został umieszczony nad głową Pana Jezusa w trzech językach: w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest niezwykle ciekawe, że w języku hebrajskim, ponieważ na terenach Palestyny mówiono wówczas w języku aramejskim raczej. Wobec tego nad głową Pana Jezusa wszyscy przechodnie mogli przeczytać napis pewnie Rex Judeorum, tak, Basileus Judaion, czy też Melech Jehudim, Ha-Jehudim. Natomiast jest to napis dosyć nietuzinkowy. Dlaczego? Dlatego, że zwykło się nad głową skazańca umieszczać napis, na którym widniało jego przestępstwo. To, czym zawinił, czym sobie zasłużył na taką karę. Tymczasem nad głową Pana Jezusa widnieje napis, który miałby mieć wydźwięk ironiczny, a de facto wskazuje na królewską godność Pana Jezusa. Innymi słowy, Łukasz chce nam też pokazać w ten sposób, zresztą myślę, że ogólnie Ewangelie w ten sposób chcą nam pokazać, jak bardzo źle, błędnie została zrozumiana nauka Pana Jezusa o nadchodzącym Królestwie Bożym, Królestwie Niebieskim, że nie miało być to królestwo tylko i wyłącznie w kategoriach ziemskich, jak chcieliby tego ekstremiści pokroju zelotów czy sykaryjczyków, ale jest to królestwo duchowe.
Rzeczywiście temat Królestwa Bożego jest taką zasadniczą ideą nauczania Jezusa, zwłaszcza w przypowieściach. Natomiast trzeba nam dostrzec to, że ewangeliści wkładają wiele wysiłku, aby ukazać królewską godność Jezusa już od czasów Jego narodzenia. Ba, nawet od czasu rodowodu. Kiedy rozpoczyna się Ewangelia według świętego Mateusza, to Mateusz dzieli rodowód Jezusa na takie trzy sekcje po 14 pokoleń, dlatego że w gematrii, w jednej z żydowskich zasad interpretacji Biblii, liczba 14 odpowiada imieniu Dawida. To imię Dawid zapisuje się jako DWD, bez samogłosek, literce D odpowiada czwórka, literce W szóstka, więc imię Dawid w sumie daje 14. I już w ten sposób chce pokazać nam ewangelista, że Jezus pochodzi z królewskiego rodu Dawida, Dawid, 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 3 razy 14, a więc płynie w nim krew królewska. Dalej Tak nieco paradoksalnie nazywamy tę scenę pokłon trzech króli. Nie wiemy, czy byli królami, raczej to mało prawdopodobne. Natomiast to, co w tej scenie najważniejsze, to to, że są poganami i że przed Jezusem dokonują gestu proskynezy, czyli gestu takiego uklęknięcia i dotknięcia głową ziemi, który to gest był związany z dworem królewskim na starożytnym Bliskim Wschodzie. Właśnie takiej proskynezy, pokłonu twarzą do ziemi dokonywano przed królem. Czyli już widzimy, że nowonarodzony Jezus odbiera cześć królewską. No i później też jest taka bardzo ciekawa interpretacja mroku, który pojawia się nad ziemią w momencie śmierci Chrystusa. Żydowski historyk, filozof, pisarz Filon z Aleksandrii w jednym ze swoich dzieł wyraża takie przekonanie, iż Żydzi wierzą, że gdy umiera król, to nad ziemią pojawia się mrok, pojawia się zaćmienie słońca. I dlatego właśnie ewangeliści podkreślają ten fakt, że gdy Jezus umiera na krzyżu, mrok pojawia się nad ziemią. Umiera król.
Po prawej i lewej stronie Pana Jezusa zostali ukrzyżowani również dwaj łotrzy.
Jednemu nadano imię Dyzma.
Naprawdę <laughs> o tym nie wiedziałam. Jednego z tych łotrów nazywamy dobrym, a drugiego złym. Co jest ciekawe, kiedy sięgniemy do języka greckiego, zobaczymy, że ewangelista Mateusz mówi o nich w dosyć ogólnych kategoriach. Nazywa ich lestes. Co znaczy lestes? Lestes znaczy tyle, co taki złoczyńca, buntownik, czyli być może wiązał ich...
Pewien człowiek wpadł w ręce zbójców. Tam również w tej przypowieści pojawia się termin lestes.
Dokładnie. Być może właśnie to byli jacyś zbójcy, którzy grasowali w okolicy, ale tak.
Ale ten termin, przeproszę, pojawia się także czasem w odniesieniu do Sykaryjczyków.
<laughs> Właśnie o tym chciałam powiedzieć. <laughs> Że ci mężczyźni wedle Mateusza mogli być utożsamieni z zelotami bądź też Sykaryjczykami, czyli z takim skrajnym ugrupowaniem odnośnie do Sykaryjczyków, którego członkowie nosili przy sobie sika, czyli taki krótki sztylet, który miał właściwie jedno przeznaczenie. Służył do mordowania Rzymian. Wobec tego ci mężczyźni mogli być rzeczywiście wedle Mateusza mordercami. Natomiast Łukasz mówi o nich w nieco innych kategoriach. Mówi, że byli oni kakurgoj. Kakurgoj, czyli kakurgos, to jest taki człowiek, który po prostu odznacza się złym postępowaniem, jest moralnie ze swej natury zły.
I to jest właśnie niezwykle interesujące. Kiedy spojrzymy na to, jak obaj łotrzy reagują na Pana Jezusa, to dostrzegamy dwie skrajnie różne postawy. Otóż jeżeli rzeczywiście ci mężczyźni postępowali źle w swoim całym życiu, niekoniecznie byli jakimś skrajnym ugrupowaniem Sykaryjczyków, związani ze skrajnym ugrupowaniem Sykaryjczyków, wówczas to ów łotr, który wyszydza Pana Jezusa, mówiąc do niego: jeśli ty jesteś Mesjaszem, to uratuj siebie i nas, ściągnij nas z krzyża, uczyń jakiś cud. I niekoniecznie ten łotr, jak zwykło się interpretować jego słowa, wymaga od Pana Jezusa, żeby ściągnął go z krzyża i zaprowadził swój własny porządek, królestwo mesjańskie na ziemi. To nie mogło być jego oczekiwanie, tylko miał właśnie, jego jedyną intencją było podważenie mesjańskości, mesjańskiej godności Pana Jezusa. Natomiast na te słowa wchodzi drugi łotr. Drugi łotr, który zobaczmy, że nie widzi w Panu Jezusie od samego początku Mesjasza, natomiast co podkreśla? Podkreśla niewinność Pana Jezusa. Pan Jezus umiera na krzyżu niewinnie, on jest tego świadomy. Mało tego, żałuje, zaczyna żałować za swoje własne grzechy. Wpatrując się w Jezusa, widzi, że on jako złoczyńca, jako człowiek moralnie zły, ponosi słuszną karę, zasłużył na to, żeby umrzeć na krzyżu. Natomiast w Panu Jezusie dostrzega, no właśnie, niewinnego baranka skazanego na rzeź. Właśnie kiedy łotr, dobry łotr, bo tak go nazywamy, dosyć zabawna jest ta nazwa, kryje się w niej taka sprzeczność dosyć wyraźna. Kiedy dobry łotr broni Pana Jezusa, zobaczmy, jest to człowiek, który jest jedyną osobą, która w całym tym zamieszaniu związanym z procesem Pana Jezusa staje w jego obronie. Świetnie kontrastuje w tym wypadku również z postawą Piotra, który zaparł się Pana Jezusa aż 3 razy. Natomiast dobry łotr prosi Pana Jezusa, że jeżeli Jego królestwo rzeczywiście istnieje w wymiarze duchowym, to żeby zabrał go tam ze sobą. Zauważmy, że Pan Jezus łotrowi obiecuje też bardzo ciekawą rzecz. Mówi do łotra, że dziś ze mną będziesz w raju.
I znaczące jest to, że Łukasz jako jedyny używa tutaj słowa paradeisos. To jest słowo, które wywodzi się z języka perskiego i tam to oznacza ogród otoczony jakąś doliną, bądź też w tej dolinie właśnie mogła znajdować się rzeka. Czyli jest to wyobrażenie raju i tym razem Łukasz odnosi nas do tej pierwotnej szczęśliwości, jaka panowała właśnie na ziemi przed upadkiem pierwszych ludzi.
Ta scena opisywana przez ewangelistę stała się podstawą do utworzenia w teologii dwóch interesujących hipotez. Podkreślmy od razu, że są to hipotezy, a więc nie jest to takie dogmatyczne nauczanie Kościoła. Pierwsza mówi o ostatecznym wyborze, mianowicie, że nasze przejście w ten drugi wymiar rzeczywistości i tak zwany sąd Boży nie będzie polegało, jak to czasem tradycyjnie sobie wyobrażaliśmy, taka egipska waga, gdzie są ważone dobre uczynki i złe uczynki, ale jest to ostateczna decyzja człowieka, który staje przed Panem Bogiem, bo popatrzmy, że to w ostatniej chwili swojego życia jeden ze skazańców uznał w Jezusie swojego króla, uznał Mesjasza i Jezus obiecuje mu raj. Nawrócił się w ostatniej chwili swojego życia. I wielu teologów mówi, że właśnie to od nas samych, od naszej ostatecznej decyzji będzie zależało to, czy naszą wieczność spędzimy z Bogiem. Niektórzy troszkę tak widzą w tej hipotezie pewną niesprawiedliwość, bo sobie myślą, zaraz, to ktoś może całe życie grzeszyć i w ostatnim momencie życia się nawrócić i idzie do raju, czy to jest tak łatwo?
Tak z tymi sługami, którzy otrzymali taką samą zapłatę mimo tego, że...
Dokładnie, podobnie jak w tej przypowieści. Niemniej jednak, proszę Państwa, to jeżeli ktoś całe życie grzeszy, to trzeba mu współczuć, bo lepiej się nawrócić wcześniej i być człowiekiem szczęśliwym. Pan Jezus nam obiecuje szczęście nie tylko wieczne, ale już tu na ziemi. Kto jest z Nim, ten jest osobą szczęśliwą, więc lepiej ten moment nawrócenia nie odkładać na ostatnią chwilę życia. I dalej właśnie z tą hipotezą ostatecznej decyzji wiąże się także druga hipoteza, którą nazywamy hipotezą wyboru podstawowego. Otóż głosi ona, że człowiek przez swoje moralne wybory, albo dobra, albo zła, przez całe życie buduje w sobie takie nastawienie. Kto wybiera dobro, kto chce dobra, dąży do dobra, to cały czas buduje w sobie nastawienie ku dobru, opcję ku dobru. I teraz w momencie śmierci spotyka Chrystusa, który jawi mu się absolutnym dobrem, ponieważ całe życie wybierał dobro i w tym momencie wybiera Chrystusa.
A jeżeli wyobrazimy sobie sytuację odwrotną, że ktoś na przykład zupełnie świadomie wybiera zło, odrzuca Boga, odrzuca Chrystusa, cały czas wybiera zło, wytwarza w sobie opcję ku złu, to w momencie spotkania z Bogiem Bóg jawi mu się jako absolutne dobro i ktoś taki naraża się na to, że również odrzuci Boga, czyli zdecyduje się spędzić wieczność poza Nim. Czy tak będzie, nie wiemy, bo są to hipotezy.
Pozostaje nam zatem tylko jedno: życzyć sobie, żebyśmy nie znaleźli się nigdy w sytuacji nawet tego łotra, którego nazywamy dobrym, ale żeby Pan Jezus królował w naszym życiu, w naszej codzienności nieustannie, od tej chwili aż do wieczności.